Tych założeń to nikt nie zdradzi nigdy, ponieważ to, co jest w szatni, to jest między nami, zawodnikami, trenerem, sztabem szkoleniowym, który tutaj mamy w klubie i niestety to zostaje słodką tajemnicą dla nas.
No trzeba się przyłożyć, bo oni nic fajnego nie grają. Tylko my tutaj dupy dajemy. No nic, widzicie, nastawiają się na te stałe fragmenty, w końcu coś pierdolą z tego. Jeden przez drugiego i tylko kłótnie, nic z tego nie ma, ludzie, kurwa. No po co to nam jest? Komunikacja, pomagamy, pomagamy, a nie ubliżamy sobie. To ej! Włożyć myślenie, idzie guzik, przebitka, jeden staje z tyłu, trzeci dalej, dwóch przed pole, to już nie stoimy na trzydziestym metrze, jak jest wrzutka na piątym metrze, to stoimy na szesnastym, trzynastym metrze. I to dwóch, szeroko, żeby to zamknąć w razie tej zbitki. Idzie sobie pod bramę, Michał podchodzi, ustawiamy się na szesnastce.
No.
O, wiadomo, tu wyżej dwóch, reszta na szesnastce. My wchodzimy, my wchodzimy, a on wychodzi od razu, z piątki.
Dobra, i pracujemy. Dawaj, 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 jeszcze. Jeszcze jedziemy.
Jakby nastał taki dzień, kiedy by wszyscy zapomnieli o piłce nożnej i zaorali wszystkie boiska, co byś robił?
Co ja bym zrobił?
Tak.
Wziął linę i poszedł się powiesić chyba, wiesz? <laughs> Nie, bez piłki się nie da. Ja wam powiem, ja już miałem takie okresy, gdzie chciałem rezygnować. Żona mi nie pozwalała, bo tam wiadomo, treningi, mecze, w domu mnie nie było.
To się dobiera takie żony, które, które właśnie lubią też sport, nie? Moja akurat lubi piłkę nożną, nie? Tak, żona też, no oczywiście, żona jest kluczewianką rodowitą, nie?
To mogłem, nie wiem, dwa tygodnie góra wytrzymałem bez treningu, ale później tak ciągnęło. No nie da się, nie da, nie wiem. Powiedziałem, dopóki zdrowie pozwoli, to, to będę grał w piłkę i jeszcze tak czynnie, nie? Bo gram na razie czynnie, a później, nie wiem, zobaczymy jakieś oldboje, jakaś halówka, ale na pewno tego już się nie da wykrztusić, wiesz, żeby tak zrezygnować od razu z tego, nie? Nie ma szans.
Oj, mówię panu, od siedemdziesiątego czwartego roku do dzisiaj gram w piłkę cały czas, nie? No to już mówmy ile mam, trzydzieści pięć lat, no. I jeszcze póki zdrowie pozwala, to dalej człowiek będzie na tej bramce stanął, wstanie, <laughs> rękawice założy i będzie sobie poczyniał jak tylko będzie możliwość, nie?
No myślę, że piłka to jest po prostu nasze życie, widać po naszych głowach, nie? I lubimy boisko, ja nie umiem chodzić nawet po, po, po chodniku, tylko chodzę po trawniku prawie już, nie? Przez całe życie na tym, nie?
Ja prawie się urodziłem na starym boisku. Od ojczulo grał i ja już jako małe dziecko byłem na boisku.
Uwaga, uwaga dzieciaczki. Tutaj pani Ewa za chwileczkę wyjdzie z wspaniałymi miodami, także zapraszamy tutaj koło,
Całe, no mogę powiedzieć, że trzy czwarte życia na boisku spędziłem.
koło tego zielonego namiotu.
Muszę przyznać, ja cały czas jestem w ruchu i cały czas gram w oldboyach, na sali. Na... Także dla mnie to nie ma przeszkód. Boję się o bardzo kolegów, którzy na pewno jutro będą ciężko oddychali.
Ja mówię, ja jestem cały czas jestem czynny, zasuwam. Ja jeszcze nie jednego młodego bym przetrzymał, ale... No bo dwa razy w tygodniu jeszcze trenuję, no. Żebym nie trenował, to może bym wyglądał inaczej, jak wyglądał, ale tak, ale tak to jest kondycja. Tak.
Kiedyś jak mi ktoś proponował pracę w klubie, to przyjmowałem. Od razu przyjmowałem pracę w klubie, a dopiero potem była rozmowa o pieniądzach, nie? A teraz jest inaczej, odwrotnie. Najpierw jest mowa, rozmowa o pieniądzach, a potem czy ewentualnie przyjmę tą pracę, nie?
Czyli to była pana, że tak powiem, pasja? Te szkolenia?
Oczywiście, zdecydowanie, to było całe życie. No to już nie, nic nie istniało poza piłką.
Cały czas praca, po pracy na zmiany jak się pracowało, to trzeba było zamiany sobie sam załatwiać z kolegami. Później jakoś trzeba było to wszystko odstać i na tym, na tym polegało wszystko. No. Ka- Każdy to lubił, kochał, za przeproszeniem. No i tak wychodziło, no jakoś to ciągło się ten wózek, no.
Pracuję od ósmej do szesnastej, wpadam do domu, szybki obiad i na trening. No czasami jest tak, że aż się nie chce, że bokiem wychodzi, nieraz mówię, po co ja to robię, co ja z tego mam. No ale, no ale tak już jest, że gdzieś jest ten zapał i się gra dla takich wyników, na przykład jak dzisiaj, dla takich meczy.
Najlepiej wspominam ten okres, kiedy pracowałem z tymi trampkarzami.
Ja powiem tak, od małego, czyli jak zaczynałem w trampkarzykach, to dużo zawdzięczam, bo tego wszystkiego, co teraz potrafię, nauczył mnie Kaziu Bykowski, który był tu trenerem. Dużo mu zawdzięczam, dziękuję przy okazji. I on mnie wszystkiego nauczył, a później prowadzili mnie tam Zenek Kownacki, Tadek Ostrowski, no i tak do seniorów, później się tam wiadomo, trenerzy zmieniali, ale szło to w dobrym kierunku.
I to była grupa, która grała z najlepszymi zespołami województwa szczecińskiego. Pogoń, Arkonia, Stal, Chemik. To były te zespoły nasze, nasi przeciwnicy. I myśmy grali w tej grupie, wcale nie będąc ani słabszym, ani tam do bicia. I, i trenerzy, swego czasu na przykład rozmawiałem z trenerem Pogoni Szczecin, który mówi tak: a z jakiej grupy zawodników pan wyselekcjonował tą drużynę, nie? Ja mówię, no miałem osiemnastu, jednego odrzuciłem, zostało siedemnastu i tych siedemnastu gra. A on mówi, a ja miałem czterystu z całego Szczecina i zostawiłem dwudziestu. Nie? No i, i byliśmy równorzędnym partnerem. No? To świadczy o naszym poziomie. Nie? I ci zawodnicy, których z tej drużyny potem przez wiele lat byli podporą Kluczevii właśnie.